Anna Kalczyńska złamała pokazała materiał dowodowy. Anna Kalczyńska pracuje na co dzień w Dzień Dobry T V N. Na dojazd do biura, które zlokalizowane jest w samym centrum Warszawy, musi poświęcać sporo czasu, ponieważ mieszka na warszawskim Rembertowie. Drogę pokonuje m. im przez most Poniatowskiego, na którym ostatnio dostała mandat. Fotoradar wykonał gwieździe T V N zdjęcie, jak pędziła sześćdziesiąt sześć kilometrów. Anna Kalczyńska na bieżąco informuje internautów, co się u niej dzieje. Na jej kontach w social mediach nie brakuje ujęć z bliskimi. Jednak ostatnio najwięcej emocji wzbudziły storiesy, na których można zobaczyć, jak jadąc samochodem, przekroczyła na moście dozwoloną prędkość. Szybko minął mi dobry humor faktury, mandaty, raty i opłaty z nowym rokiem. Nowym krokiem. Zaciągnęłam żaluzję, zacisnęłam zęby i płacę szesnaście kilometrów przy ograniczeniu do pięćdziesiąt kilometrów na Poniatowskim równa się dwieście złotych. Szkoda, że zamyślenie albo zaślepienie słońcem nie może być uznane za okoliczność łagodzącą. No, nie wyprę się, poinformowała. W ostatnim zdaniu zaapelowała do obserwatorów, by byli uważni, prowadząc auto i nie musieli się znaleźć w jej sytuacji. Jesteście zaskoczeni otwartością dziennikarki w tak prywatnych kwestiach. Niektóre gwiazdy z pewnością uznałyby, że nie warto mówić o czymś takim publicznie, bo spotka się to tylko z negatywnym odzewem fanów.